Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale z Good Pizza Great Pizza. Lecimy sobie z dniem 33 rozdziału drugiego. Jest naszym eventem świątecznym, zbieramy napiwki do 100. Zostało nam już 5, więc będzie gituwa. Poluzujcie swoje paski i przygotujcie się na festiwal wieprzowiny. O nie. Z innych źródeł jest 50% szans na przelotne opady deszczu w ten weekend, a drugie 50% szans na zniżki w pizzeriach. Na pewno nie u mnie. Wreszcie archeolodzy tłumaczą niedawno odkryte zwoje. Chodzi o recepturę na sos. To wszystko na dzisiaj. Good Pizza, Great Pizza. Więcej mi nic nie powiesz na temat tego sosu? Jakim cudem mogę obejrzeć reklamy? Nieważne, mi to pasuje, jak najbardziej. Niestety reklamy mi się skończyły, więc wracamy. Dawaj, kowboju, musisz być rewelacyjny na każdym festiwalu i w ogóle. W każdym razie muszę zobaczyć potężny mięsny placek, proszę, okej. Czy ja czuję? Dobra, zobaczmy, jak już mi się klikło, że to będzie mięsna pizza. Pokażcie. Trzymaj czworoboczne mięso na jednej stronie, pozostałe rodzaje mięsa znaleźć się na obu, tylko wieprzowina, P. Chyba wiem, o co chodzi, ale mimo wszystko... O nie, ja muszę oglądać reklamę, żeby móc tych szczypców używać. A smutne. Ja sobie mimo wszystko otworzę... <clears throat> Czekajcie. Troszeczkę mi się pomieszało. Już wchodzę na mój kanał. Sobie wezmę poradnik z próby stewarda. Zapraszam wszystkich bardzo, bardzo. Pamiętajcie, w opisie wszystkie linki potrzebne. Dzisiaj również będzie w opisie, żeby nie było. No, szybko. Goat, ok. Teraz mamy pana. Halo, babuszka, o. Okej, mamy mięso. Na początek, dobrze. Jeśli rozumiem dobrze, robimy tak, tak, tak. Nie podoba mi się to. Kiełbaska. Bekon jest na całości. Okay. Kiełbaska na O, ja mam automatyzację kiełbasy. I forgot. I love it so much. Bekonik też jest na całości. I szyneczka na połowie tylko? Dobrze rozumiem? Tak, szyneczka na połowie, okej. Okej, okej. Oby to przeszło. Let's see. Szybko, mam 11 minut. Muszę to skończyć. Napiwki. Smacznego! Uuu, a nie. Nie mam diaksów, sorry. Mam nadzieję, że wiesz, co nakładać na pizzę. Upewnij się, że masz najlepsze produkty wieprzowe. Mam. Halo. Ja mam. Teraz dostałam. Teraz te diaksy mi są niepotrzebne. Nieważne. Idziemy rozdysponować. Czekajcie, teraz inwestujemy w naszego stworka upiorka. O matko, on potrzebuje 15. No to co, lecimy sobie teraz z Tym, bo już go trochę mamy. Ten to już w ogóle mi zżera serduszka, ojejciu. Najpierw chyba skończę mimo wszystko fokę, tak mi się wydaje. Lubię wieprzowinę. Nie zawracaj sobie głowy sosami, serami lub rybami. Dobrze wypieczona, proszę. Jaką wieprzowinę? Którą? Pepperoni? Aha, dobra. Dobrze. Pepperoni, czekajcie. Kiełbasa. Teraz bekon. To jest bekon. Szynka, tak? Szynka i dwa razy do piecyka, super. Ja bym chciała, żeby to było tak jak w tej grze Papa Louis, że ja mogę sobie iść przyjąć kolejne zamówienie, bo na kij ja tu siedzę i się teraz lampię, jak mogłabym robić coś, wiecie, bardziej kreatywnego. No. Smacznego. Doskonałość. Wow, ja wiem. Dobra, na razie ciebie dokończę. Nie wiem, czemu mu zaserduszkowało, ale okej, okej. Co mamy do zebrania, bo nie wiem. Aha, to mamy do zebrania, dobra. Nie, zostaw diaksy. A, czekajcie. Co mi się osiągnięcie mi wbiło. Super, super, super. Moją ulubioną pizzą jest pizza miłośników mięs, chociaż ja wolę z oliwkami, okej. Jak najbardziej mogę dołożyć. Nie mogę na to patrzeć. To jest tak piękne. Ja sobie to tak z autom... Nie, to jest po prostu cudo. Ja teraz siedzę i tylko się na to patrzę, bo nic więcej mi już nie zostało. To jest najcudowniejsza rzecz na świecie. Czekajcie, aż sobie pół składników zautomatyzuję. Jakby mi było stać, to bym sobie pokupiła te składniki. <laughs> Po prostu w sensie diaksy za, wiecie, za... Bym sobie kupiła diaksy za hajs. Ale to nie ja dysponuję, że tak powiem, abonamentem, <laughs> więc jeszcze nie mogę sobie sama kupować co chcę. Jesteś burmistrzem miasta smaku. I know, I know. Chcę omleta ze wszystkim, ale skoro to pizzeria, to wezmę pizzę. Śniadaniową. Dobrze. Ser, kiełbaski, pieczarki, cebula, bekon. Dobrze. Ser i sos. Okej, okej, okej. Później mamy tak. Kiełbaski, pieczarki, cebula. Kiełbaski, pieczarki, cebula. Później mamy po cebuli bekon, szynka. Okej. Halo, bekon. Bekonik i szynka.
Dziękuję. Mam nadzieję, że wspaniale spędzisz zimowy festiwal. Jejku, jak miło, dziękuję. O, dostaliśmy serduszka. Dobra, na razie inwestujemy w fokę. Zobaczymy, co nam da. <clears throat> Zabaw się ze swoim piekarnikiem i daj mi ciasto dodatkami do nieba. Nie. Pff, spadaj. Już więcej mnie nie okradniesz. Pół pizzy z mięsem, pół wegetariańskiej, okej. Okay. Pół pizzy z mięsem. Pół wegetariańskiej. Dobra, lecimy sobie składnikami po kolei. Myślę, że się już nie machnę tak łatwo. Szyneczka, bazylia i bakłażanik. Mam nadzieję, że mi się wszędzie mięso dało. No, troszeczkę mam mieszane uczucia, ale mam nadzieję, że to są moje mylne odczucia. Smacznego. Jak śmiesz robić tak doskonałą pizzę? Śmiem, bo jestem piekarzem. Chcę po prostu połowę pizzy z boczkiem i szynką. I chcę to na sosie pesto, a nie na pomidorowym. Proszę, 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 wskazówkę. Pesto, ser, dobrze. Okej, czyli na całości pesto z serem, a na połowie chcesz tak. Bekon i szynka. Tylko dobra, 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 dobra. Bekonik i szyneczka. W ogóle niesamowite jest to, że oni oceniają pizzę przez pudełko. Tak sobie teraz uświadomiłam, bo oni dosłownie od razu wiedzą, jak coś jest nie tak z pizzą. Przepraszam bardzo, ale gdzie jest mój królik? Poczekajcie. Okej, dobra, schowała się pod krzesłem. Wybaczcie, że tak ten, ale muszę ją czasem jednak kontrolować. Och, ta pizza dała mi siłę aligatora, bo niedawno mi przegryzła całą torbę sportową i muszę kupić nową. Chcę jedną połowę z owocami i pieczarkami, a drugą z mięsem. Proszę, proszę, wskazówka. Okej. Ser i sos. Bo to już wiecie, nawet nie chodzi o to, że mi przegryzła, tylko żeby jej się też nic nie stało, nie? Pieczarki, oliwki, papryka. Dobra, lecimy po kolei. Pieczarki. Co ja zrobiłam? Oliwki, papryka, bakłażan. Dobrze, dobrze. Ja nie rozumiem, czemu oni nie mogą dać sera obok sosu. Tak, pepperoni, kiełbaski, bekon. Pepperoni, kiełbaski, bekon. Anchoa i szynka, ok. Anchoa i szyneczka. Pięknie.
Jeszcze może za dwóch klientów zdążymy. Halo, zaproszę się przyłożyć pięknie. Nie wiem, co powiedzieć. Fantastyczna pizza. Ja wiem. Szczęśliwi klienci, idealna pizza. Okej, okej. Chcesz usłyszeć żart na temat pizzy? Okej, niech będzie moja strata. Nie, to jest zbyt tandetne. Poproszę pizzę z serem, okej. Ja więcej takich zamówień poproszę. <laughs> To jest cudowne zamówienie. Chciałabym takie robić cały czas. Dajcie mi jeden dzień święta sera czy coś. Świetnie, dokładnie to, czego chciałam. Policzyła mi? Policzyła. <laughs> Brak bólu, brak ziaren, wskazówka, okej. Chcesz. Ser pepperoni, sos, dobrze. Sos, ser. I teraz tak. Pepperoni, kiełbaski, pieczarki, oliwki. Pepperoni, kiełbaski, pieczareczki, oliweczki. I po oliwkach mamy tak. Cebula, papryka, bekon. Okej, okej. Cebula. Papryka. Może uda nam się jeszcze jednego klienta obsłużyć. Bekon. Anchoa, szynka, bazylia, bakłażan, jeju, anchoa. Więcej się nie dało. Szynka. Bazylia. Bekon, znaczy bakłażan. Dobra, lecimy. Nie uda nam się już. A szkoda. Szkoda, szkoda, bo chciałoby się zarabiać więcej pieniążków, no ale nie można mieć za dużo. Smacznego. Najlepsza pizza, jaką kiedykolwiek jadłam. Nie wątpię, moja pizza jest najlepsza. Hihi. Ach, ta wrodzona skromność. O, serduszka, czekajcie. No, ja miałam inwestować w ciebie, foczko. Dobra. Halo, zamknij się. Nie mogę tego zamknąć. Wydarzenia, halo. O. No, piękny zarobek. Jeszcze możemy odebrać pieniążki. Cudownie. O, matko. No, pięknie. Ja tego nie chcę. To będzie po prostu najgorsze, co istnieje. Ale nie myślmy o tym. Na dzisiaj to by było tyle. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie o komentarzach, łapkach, subskrypcjach. No i do usłyszenia już niebawem w kolejnych. Cześć. Pa, pa!